Fotografia teatralna i w ogóle fotografia nie umarły jako medium. Znaczy to jest nadal istotne narzędzie do mówienia o teatrze.
Cześć. Słuchacie podcastu o teatrze. Z tej strony
Katarzyna Niedurny
i Katarzyna Waligóra.
W dzisiejszym odcinku po raz kolejny będziemy zaglądać za kulisy teatralne. Tym razem przedstawimy Wam teatralny zawód, to znaczy fotografa robiącego zdjęcia spektakli. Myślę, że o tych zawodach będzie odcinków więcej. Ale na początku chciałam zacząć od pytania do Ciebie, Kasiu. Czy Ty w ogóle korzystasz z pracy fotografów teatralnych i używasz zdjęć w swojej pracy krytyczki teatralnej?
Tak, ja właśnie bardzo często z tych fotografii korzystam. W zasadzie zawsze, kiedy muszę napisać recenzję, sprawdzam zdjęcia, szukam zdjęć z premiery i patrzę, czy dobrze zapamiętałam szczegóły scenografii, czy dobrze zapamiętałam kostiumy aktorów, czy coś mi się przypomni, kiedy obejrzę zdjęcia. I to jest tym ważniejsze, im dłużej zwlekam z pisaniem tekstu, bo czasami jest tak, że mogę usiąść do napisania tekstu bardzo szybko po zobaczeniu spektaklu, a czasami to nie jest możliwe i muszę odczekać tam te kilka dni i wtedy jakby wiadomo, że nasza pamięć staje się zawodna. Aczkolwiek też wiem, że to ma swoje pułapki, o których pewnie tutaj będziemy jeszcze dzisiaj mówić i, i zawsze jak na przykład rozmawiam ze studentami o pisaniu recenzji, to tutaj robię taki uważajcie na fotografię teatralną, bo ona nie zawsze jest tym super wiarygodnym źródłem informacji. To pewnie, pewnie będziemy jeszcze do tego dzisiaj wracać.
Ja też w sumie spotkałam się z tym, że fotografii teatralnej nie można za bardzo ufać. Bardzo obszernie zajmowałam się tą dziedziną dokumentacji i nie tylko dokumentacji, jak się przekonamy, w czasie swoich studiów magisterskich, ponieważ o fotografii teatralnej pisałam pracę i szukałam wtedy archiwów powstałych wokół spektaklu Krzysztofa Warlikowskiego Apolonia. Wtedy przekonałam się, jak zwodnicza może być właśnie fotografia. Pierwsze miałam wrażenie, że wszyscy, albo przynajmniej cała masa osób ma pochowane w różnych miejscach zdjęcia z Apolonii, które wypływały na różnych etapach mojej pracy i im bliżej byłam końca pisania tym ma- tej magisterki, tym więcej się dowiadywałam o kolejnych zbiorach, albumach e, ukrytych na dyskach i pamiętam, że wtedy to było bardzo frustrujące i miałam wrażenie, że tych zdjęć jest milion i musiałam powiedzieć sobie stop w pewnym momencie. No a po drugie przekonałam się, jak bardzo obraz spektaklu zmienia się wraz z fotografem, który, który go obserwuje, wraz z jego wrażliwością i sposobem, sposobem dokumentacji. Mam wrażenie, że w sumie, gdybym nie widziała Apolonii i zobaczyła odpowiednie wybory zdjęć przynajmniej trzech fotografów, którzy pracowali w tym spektaklu, mogłabym powiedzieć, że to są zdjęcia z trzech różnych spektakli. Dodatkowo może powiem jako ciekawostkę, bo zbliżamy się ciągle do tego, że fotografia teatralna też kłamie, że pewnym takim słynnym przypadkiem były zdjęcia Magdy Cieleckiej z tego spektaklu, która gra kobietę w ciąży i ten brzuch ciążowy ma zrobiony bardzo realistycznie. I ja znalazłam tę fotografię w jakimś takim tabloidowym forum, czy takim newsie tabloidowym, gdzie opierając się na nich osoby komentujące zastanawiały się, czy Magda Cielecka jest w ciąży i wykorzystywały to jako taką hot plotkę.
To jest też coś, nad czym zastanawiali się widzowie spektaklu, tak, tak mi się wydaje. Ale mi się przypomina taka anegdota związana z personą Merlin Krystiana Lupy z Teatru Dramatycznego w Warszawie. Spektakl z dwa tysiące dziewiątego roku, którym w ogóle fotografia była ważnym źródłem inspiracji i jakby oni bardzo wiele zdjęć Marilyn Monroe oglądali i w, w czasie prób i w ogóle inspirowali się tymi zdjęciami. Tam między innymi takie mniej znane sesje Marilyn Monroe, nie te, na których Marilyn Monroe jest seksbombą, tylko takie, na których ma dużo bardziej jakby naturalny, czy w ogóle nie ma makijażu. Wygląda po prostu jak zwykła dziewczyna na, na plaży. Tam też była sesja fotograficzna, którą przygotowała Katarzyna Pałetko. W ramach, jakby na, na tych zdjęciach była Sandra Korzeniak i one były wyświetlane w spektaklu w jednej ze scen, gdzie właśnie Merlin, czyli Sandra Korzeniak, spotykała się z fotografem, jakby w fotografa grał Piotr Skiba, który robił jej zdjęcia i w tym czasie, kiedy naciskał spust migawki, no to na ekranie wyświetlane były te zdjęcia przygotowane wcześniej na potrzeby spektaklu. Podobno niektórzy, bo jakby tam Sandra Korzeniak była bardzo wiarygodnie ucharakteryzowana i niektórzy widzowie mieli problem z rozróżnieniem, czy to są zdjęcia Sandry Korzeniak, czy, czy zdjęcia Marilyn Monroe, więc fotografia teatralna czasami także na takim poziomie bywa złudna i tak, tak też bywa wykorzystywana w spektaklu teatralnym.
O tym, że fotografia teatralna kłamie, przypomina nam jedna z naszych gościn.
I to jest dla mnie też fascynujące.
Mówi Joanna Biernacka.
Pracuję w Instytucie Teatralnym imienia Zbigniewa Raszewskiego w Warszawie i od kilku lat, a dokładnie od dwa tysiące siedemnastego roku, jestem koordynatorką kilku instytutowych projektów, między innymi Ogólnopolskiego Konkursu Fotografii Teatralnej. Taki moment dla jednych manipulacji, dla drugiej kreacji tego, jak pamiętamy i jak bardzo fotografia teatralna steruje naszą pamięcią o teatrze i o spektaklach.
Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej na temat tego, jak i dlaczego fotografia teatralna kłamie i bywa zwodnicza i dlaczego czasami nie można jej ufać, to zachęcamy Was do wsparcia nas na Patronite kwotą dziesięć złotych lub większą i dołączenia do naszej grupy dla patronów i patronek, w której to grupie udostępnimy specjalny materiał i taki specjalny krótki odcinek podcastu o teatrze, w którym właśnie opowiemy trochę więcej o tej fotografii, która kłamie i usłyszycie tam też więcej wypowiedzi naszych dzisiejszych gości. W tej grupie jest też specjalny materiał na temat Rezy Abdoha. Bardzo, bardzo zachęcamy Was do wsparcia naszego projektu na Patronite, dlatego że podcast o teatrze nie przetrwa bez tego waszego wsparcia i bardzo, bardzo dziękujemy osobom, które już nas wsparły, które już wpłaciły nam pieniądze. Dziękujemy za wasze zaufanie i dziękujemy za to, że słuchacie nas i chcecie, żeby ten projekt przetrwał, mógł się rozwijać i mógł dalej opowiadać ciekawe teatralne historie. Szczególne podziękowania kierujemy do Przemka Kaczmarka oraz do pewnego patrona, który pragnął pozostać anonimowy, ale jeśli nas słucha, to na pewno będzie wiedział, że to o niego chodzi. To są panowie, którzy wsparli nas bardzo znacznymi kwotami pieniędzy i bardzo, bardzo dziękujemy im za to. Jeżeli zechcecie dołączyć do właśnie tej grupy patronów i patronek, to z każdym progiem finansowym czeka na Was jakaś nowa forma podziękowania, którą przygotowałyśmy od kwoty dziesięć złotych. Wszystkie osoby dodajemy do tej specjalnej grupy dla patronów i patronek, więc sprawdźcie naszego Patronite'a, link znajdziecie w opisie i na naszych mediach społecznościowych i będziemy bardzo, bardzo wdzięczne za wsparcie i jeszcze raz dziękujemy osobom, które już nas wspierają.
Teraz wracamy do głównego tematu naszego odcinka, czyli do fotografii teatralnej. Na początku jako wprowadzenie kilka słów o historii zdjęć w teatrze. I w sumie bardzo szybko one się pojawiły i zostały wykorzystane jako pewna forma dokumentacji, chociaż na początku dość specyficznej, ponieważ w połowie dziewiętnastego wieku miały one głównie pokazywać kostium, miały pokazywać aktora zatrzymanego w pewnej pozie na przykład charakterystycznej dla tego spektaklu. No i można powiedzieć, że te zdjęcia stały się takim początkiem plakatów z gwiazdami. One w tym trybie były rozprowadzane czasami nawet jako dodatek do czekoladek, czy jako forma pocztówki. Taką osobą, która bardzo dobrze wykorzystywała fotografię w kreowaniu własnego wizerunku, była Helena Modrzejewska, której całkiem za niedługo poświęcimy cały odcinek. Pierwsze zdjęcia sceniczne zaczęły powstawać już w tysiąc osiemset siedemdziesiątym pierwszym roku w Niemczech. No i znowu z uwagi na technikę nie mogły to być zdjęcia takie, jak my dziś rozumiemy, że fotograf wchodził i dynamicznie robił zdjęcia temu, co dzieje się na scenie, ale raczej ustawiał aktorów w pewien charakterystyczny dla danego spektaklu sposób. No i czy chcieli, czy nie chcieli, musieli Pozować, tak żeby zdjęcie zdążyło, zdążyło się zrobić. Przecież wtedy nie, nie działo się to od razu, tylko fotograf potrzebował czasu na naświetlenie. I fotografia zmieniała się tak naprawdę wraz z technologią. Z technologią po pierwsze fotograficzną, to znaczy im lepsze aparaty, tym oczywiście lepsze zdjęcia, ale także z oświetleniem, z sposobem układu, układu sceny. I przybierały w tym czasie zupełnie nowe funkcje. Ich funkcja dokumentacyjna właśnie przeniosła się ze zdjęć scenografii i aktorów na zdjęcia akcji, to po pierwsze, a dalej, kiedy pojawiły się takie możliwości, że tak powiem, tworzenia nagrań, to wszyscy zaczęli zadawać sobie pytanie, czy ta fotografia jeszcze ma sens, skoro tak naprawdę cały spektakl możemy uwiecznić w formie filmu. No i okazało się, że dalej to całkiem sensowne medium, które wykorzystywane jest obecnie dalej dokumentacyjnie, także jako forma promocji, a również jako taka forma obręb- odrębnej sztuki powstająca obok teatru, o czym świadczą choćby albumy najbardziej znanych twórców, które w Polsce od kilku lat już całkiem regularnie wychodzą.
Zapytałyśmy naszych dzisiejszych gości o specyfikę wykonywanego przez nich zawodu. Czym wyróżnia się praca fotografa teatralnego i jakie umiejętności musi mieć ta osoba?
To mi się kojarzy z fotografią uliczną, bo trochę mi się kojarzy z, z takim podglądaniem rzeczywistości i szukaniem też jakiegoś momentu, albo może patrzeniem na daną sytuację i, i wyczekiwanie właśnie na jakiś tam kulminacyjny moment, albo może niekoniecznie kulminacyjny, nawet może być moment chwilę przed albo chwilę po.
Mówi
Klaudyna Schubert. Jestem fotografką i zajmuję się też reżyserią światła. Natomiast wydaje mi się, że to, co jest trud-, trudne, ciekawe w fotografii teatralnej, jest to, że z jednej strony podglądamy czyjąś pracę i doku-, dokumentujemy ją i chcemy ją po prostu pokazać w taki sposób, że chcemy oddać czyjąś, czyjąś pracę, no bo też nie ukrywajmy, że często te zdjęcia są używane po prostu do promocji i do sprzedaży tych spektakli, więc mi zawsze ta myśl jednak towarzyszy. Dru-, często mi też towarzyszy myśl, że jest to czyjeś dzieło, które chcę oddać, przepuszczając przez jakieś tam swoje odczucia, ale jednak oddać pracę tych twórców i twórczyń. Jak jest spektakl, który używa bardzo dużo kolorów, to na przykład nie robię zdjęć czarno-białych.
O szczególnych kompetencjach fotografów teatralnych opowiada nam również
Tobiasz Papuczys, jestem fotografem teatralnym. Mnie się wydaje, że przede wszystkim trzeba rozumieć teatr z takiej perspektywy, że to jest ważniejsze od samych umiejętności fotograficznych. Ja natomiast to nie próbowałem nie być nieingerencyjny i tak wydaje mi się, że ważne, żeby fotograf teatralny, który wchodzi na próbę teatralną, też z siebie uczynił partnera dla, dla artystów, którzy, no dla aktorów na przykład, żeby nie Nie ukrywał swojej obecności, troszkę nie przepraszał za to, że tam jest i przeszkadza, bo to jest też, wydaje mi się, dość ważny aspekt dokumentacji przedstawienia, który jest w interesie czy to reżysera, czy aktorów, czy teatru. Więc, więc myślę, że odwaga jest takim elementem podstawowym i pamiętam, że nie wiem, pierwsze dwa, trzy lata fotografowania mojego to była próba właśnie przełamywania takich lęków, że jestem za blisko aktora, że, że ja mu przeszkadzam.
I dodaje.
Perspektywy, ale może tak mówię, bo kiedyś, kiedyś pisałem o teatrze, jest to taka troszkę praca podobna do pracy krytyka teatralnego, czyli co wyakcentuję, co pominę, dlaczego, tylko w przypadku fotografii trzeba <laughs> instynktownie i natychmiast reagować, tak mi się wydaje.
Jednym z najważniejszych zastosowań fotografii teatralnej jest to, o czym trochę mówiłam na początku, czyli działanie promocyjne i wspieranie pamięci tych, którzy o teatrze piszą oraz pism, które właśnie potem przedrukowują te zdjęcia, żeby uzupełniać nimi teksty i, i recenzje i zapowiedzi spektakli teatralnych. I o tym więcej opowie nam Joanna Biernacka-Płoska.
Tak, rzeczywiście w tej chwili stało się tak, że w dużej mierze oprócz dokumentowania procesu, tak naprawdę jego efektów finalnych, bo to też się zmieniło, to znaczy rzadko kiedy i rzadko który fotograf czy fotografka ma w tej chwili możliwość, żeby uczestniczyć w procesie od pierwszej próby czytanej do momentu pokazu premierowego. Najczęściej jest tak, że fotografowie wpadają na próby generalne i na premierę. Natomiast w dużej mierze fotografie są używane i one są potrzebne dużo wcześniej. Gotowy jest spektakl właśnie do celów promocyjnych. Widzimy to też w konkursie, bo mamy coraz więcej i zestawów, i prac, które są tak naprawdę kampaniami reklamowymi. To znaczy i teatry, i reżyserzy, pracując nad spektaklem, równolegle myślą o tym, jak będą go komunikować, jak go będą promować i zatrudniają fotografów już na tym etapie. Bardzo często to są kreacyjne sesje, które mają bardzo niewiele wspólnego z tym, jak spektakl będzie ostatecznie wyglądał na scenie. Natomiast służą temu, żeby spektakl zaistniał w przestrzeni publicznej, służą temu, żeby ludzie kupili bilety, służą temu, żeby o tym spektaklu mówiono.
O wspomnianym przez naszą rozmówczynię konkursie jeszcze dzisiaj będziemy Wam opowiadać, także zachęcamy, zostańcie z nami do końca.
Intuicyjnie moglibyśmy powiedzieć, że jednym z najważniejszych zadań fotografii teatralnej jest po prostu dokumentowanie spektaklu teatralnego. Jednak jak mówi nam Tobiasz Papuczys, samo pojęcie dokumentu nie jest w tym przypadku takie proste.
Moim zdaniem te zdjęcia, które są kreacyjne, w takim sensie, że to jest wizja fotografa, że on tak subiektywnie uznał, że najlepiej w ten sposób najlepsze zdjęcie uzyska, to tak naprawdę te zdjęcia moim zdaniem one mają większy potencjał dokumentacyjny niż zwykłe zdjęcie scenografii jeden do jeden pokazujące, co tam było. Bo tak naprawdę to, co można sfotografować dokumentacyjnie, to tylko to, co jest materialne w teatrze.
Natomiast czy aktor jest blisko, czy daleko, trzeba zadecydować tak naprawdę kątem widzenia, w którym można tą perspektywę widza na przykład z pierwszego rzędu oddać. Ale też nie każdy siedzi w pierwszym rzędzie, no zależy, jak jest zrobiona przestrzeń. Tutaj te wybory gdzieś na początku są kluczowe właśnie na poziomie przestrzeni, rozmieszczenia widowni, roli widza. Wydaje mi się, że to jest trudne do udokumentowania na, na zasadzie takiej technicznej fotografii, która pokazuje przestrzeń, tylko bardziej trzeba łapać, mówiąc kolokwialnie, te relacje na przykład aktora czy publiczności z tą przestrzenią. Do tego dochodzi jakieś światło, które może nadawać jakiś ton tej przestrzeni. Przecież przestrzeń, którą widzimy na przedstawieniu teatralnej, to też nie jest przestrzeń w rozumieniu tak, jak, jak ją widzimy architektonicznie. Ja jestem po stronie szukania nietypowych rozwiązań, tak bym to nazwał, które mogą oddać przy głębszym zastanowieniu to, jak wyglądał spektakl w swojej relacji, w energii, w dynamice, też specyfikę spektaklu, bo przecież my widzimy tylko pojedyncze, powiedzmy dziesięć dwadzieścia zdjęć, ale jak oddać, czy, teatr, czy spektakl był poetycki?
O skomplikowanych relacjach statycznej fotografii teatralnej z dynamiczną akcją przedstawienia opowiada Klaudyna Schubert.
Taniec też mam wrażenie, że tak jakby rządzi się własnymi prawami w samej idei fotografii, bo jednak z jednej strony fotografia tańca jest trochę zaprzeczenie tego ruchu, może być na przykład, no bo, bo zatrzymujemy go, albo możemy go pokazać no, w rozmyciu, ale nadal on jest, nawet jeśli jest w rozmyciu, to to jest tylko jakiś tam fragment tego ruchu. Ale przede wszystkim spektakle taneczne bardzo rzadko mają scenografię, albo jeśli mają scenografię, to mają ją bardzo minimalistyczną. I wtedy faktycznie skupiamy się na tancerzach i tancerkach dużo bardziej niż na całej sytuacji scenicznej, powiedzmy. No bo jednak dekor w spektaklach dramatycznych no całkowicie buduje zupełnie inny świat i wtedy poruszamy się w tym świecie. Nawet jeśli scenografia jest abstrakcyjna bardziej, to, to gdzieś możemy szukać tego, w którym miejscu to, nie wiem, lepiej wygląda, w którym miejscu to dzieje się jakaś ciekawsza akcja. W tańcu przeważnie to jest praca głównie właśnie z ruchem, ze światłem. Wydaje mi się, że taniec dla fotografii ma po prostu trochę większe pole do popisu w kontekście tego właśnie, o czym wcześniej mówiłam, też takiej zabawy fotograficznej.
Patrząc na to, jak różnorodne są zdjęcia robione przez fotografów teatralnych i jak różne znajdują zastosowania, gdzie się ukazują, oraz na to, że niektórzy fotografowie są, pracują na zlecenie teatrów, przygotowują właśnie taki pakiet zdjęć do, do premiery, niektórzy pla- pracują na, zre- na zlecenie czasopism i przychodzą na próbę prasową robić zdjęcia, więc tutaj też jakby ta specyfika zawodu jest różna. Jeszcze innymi prawami rządzi się na przykład fotografia festiwalowa, kiedy fotograf pracuje na zamówienie danego festiwalu i dokumentuje spektakle, które już mają swoją funkcjonującą gdzie indziej dokumentację teatralną.
No więc w, w całym, przy całym tym skomplikowaniu wydaje się, że trudno jest określić, czym charakteryzuje się dobre zdjęcie teatralne, ale próbowałyśmy zadać to pytanie i poszukać odpowiedzi wspólnie z naszymi rozmówcami.
Jest takie, które niesie ze sobą jednak ładunek emocjonalny, że to jest dla mnie też taka, taka najważniejsza chyba rzecz w tej fotografii teatralnej.
Mówi Klaudyna Schubert.
Ona niekoniecznie musi być perfekcyjna technicznie, chociaż ja osobiście lubię widzieć, że jeśli jest ta nieperfekcja, to ona jest świadoma. W sensie lubię widzieć na zdjęciu, że jeśli ono jest rozmazane i nawet jeśli nie jesteśmy w stanie zapanować wiadomo nad tym rozmazaniem, bo ono wychodzi za każdym razem inaczej, jednak lubię widzieć, że to jest świadomy zabieg, a nie przypadkowy. Natomiast ten ładunek emocjonalny jest dla mnie bardzo ważny i drugą ważną rzeczą jest to, że to zdjęcie opowiada jakąś historię. Różnie, czasem może być tak, że ta historia nie do końca może się pokrywać z całą historią, nie wiem, spektaklu, ale zazwyczaj jednak tam, tam się coś to łączy. Natomiast ta historia i emocje to, to jest dla mnie taki chyba clue fotografii teatralnej, że to jednak chciałabym, żeby to było zdjęcie, przy którym ktoś się zatrzyma, zastanowi, coś poczuje. Czy to właśnie nawet jeśli to jest jakaś tam jakiś wyimek spektaklu, to, to że coś rusza w odbiorcy tego zdjęcia.
Znowu to jest sprawa taka indywidualna. Dla mnie dobre zdjęcie jest wtedy, kiedy rzeczywiście jakoś tak wikła, angażuje, pobudza odbiorcę fotografii.
Zaznacza Tobiasz Papuczys.
To znaczy ma w sobie ten potencjał performatywny, który się ujawnia, kiedy na nie patrzymy. Więc to będzie z jednej strony jakaś sprawa taka, nie wiem, operowania na przykład przestrzenią pozakadrową i nie pokazaniem czegoś przez pokazanie czegoś innego, po prostu kierowanie jakąś uwagą widza, żeby on był aktywny, żeby nie był biernym odbiorcą tego obrazu, tylko sam, sam kreował kolejne obrazy, które z niego wynikają. Odwoływał się do innych światów, więc tak, takie zdjęcie na pewno, na pewno będę cenił, jeżeli zobaczę. A czasami mogą być to rzeczy takie bardziej bezpośrednie, proste, czyli zdjęcie, które w jakiś sposób powoduje dyskomfort, nawet w taki bardziej prymitywny sposób, bardziej, bardziej agresywny. Uważam, że wtedy to jest dobre zdjęcie.
Musi być to dobre zdjęcie, niezależnie od tego, czy ono jest teatralne, czy nie, znaczy ten przymiotnik jest mniej istotny, znaczy to po prostu musi być dobra fotografia. Ale też to, co, to, co mnie najczęściej uwodzi i zachwyca, to jest taki moment, w którym na zdjęciu widać, że spotkała się wrażliwość i wyobraźnia fotografa i jego talent po prostu z twórcami. To znaczy, że, że na tej fotografii jest coś więcej niż ja widziałam na spektaklu, albo że przeniosły się jakieś emocje, które ja pamiętam ze spektaklu i, i widzę je na fotografii albo czuję patrząc na zdjęcie.
Dodaje Joanna Biernacka-Płoska.
Jedna jurorka upierała się po prostu konsekwentnie, że ona chce na zdjęciach, które dostajemy do konkursu, zobaczyć coś, czego ona nie widziała jako widz. Że rolą fotografa teatralnego dokumentującego spektakl jest pokazanie więcej.
Zapytałyśmy Tobiasza Papuczysa, czy zgadza się z przytoczoną opinią jurorki.
Jak najbardziej, zgadzam się w stu procentach i nawet uważam, że to jest znowu element dodatkowy do przedstawienia, który też może być dla widza. To znaczy, często niektóre elementy przedstawienia teatralnego są w skali minimalnej, że widz nie jest w stanie tego dostrzec, ale widzi to na przykład aktor grający w jakimś układzie partnerskim z innymi aktorami. I tak pokazać wtedy ten element, co, na co nie zawsze się oczywiście reżyserzy zgadzają, to także pokazać coś, co tam rzeczywiście było w tej przestrzeni teatralnej, a czego widz, do czego widz nie jest dopuszczony, ale to jednak jest element tego przedstawienia. Więc znowu myślę, że to nawet jest dobre w sensie zarówno dokumentacyjnym, jak i takim pokazującym, z jakich też elementów składa się teatr. Pytanie, gdzie jest granica takich działań? Zawsze sobie myślałem, że na przykład dla mnie osobistą granicą jest, żeby nie dodać czegoś, czego rzeczywiście nie ma w tej sali. Jeżeli coś jest w tej sali, w tej przestrzeni, coś się zdarza naprawdę, no to nawet jeżeli to nie jest widoczne, to ja mam prawo to oddać.
Fotografia teatralna dokumentuje również coś więcej niż tylko pojedyncze spektakle. Kiedy patrzymy na większy zbiór zdjęć, widoczne są na nich zmiany dokonujące się w teatrze. Staje się ona również zapisem trendów, nie tylko tych dotyczących scenografii. Opowiada nam o tym Joanna Biernacka.
Też interesujące na przykład dla mnie w takiej perspektywie osoby, która ogląda te wszystkie zdjęcia, jak bardzo widać nastroje społeczne i też trendy, które są w środowisku. I na przykład i był taki moment, to było rok czy dwa lata temu, że mieliśmy bardzo krwawą edycję. To znaczy nastroje były, znaczy polaryzacja w społeczeństwie i też takie bardzo skrajne emocje, które panowały w debacie publicznej, znalazły odzwierciedlenie i w spektaklach, i w zdjęciach. I to naprawdę było widać, że to był bardzo trudny, mocny sezon takich bardzo wysokich emocji.
Na połączenie zmian w fotografii teatralnej i spektaklach teatralnych zwraca nam uwagę także Tobiasz Papuczys.
Kiedyś była tendencja do, do fotografowania nawet pokazów premierowych z publicznością dyskretnie, to równie mocno mnie interesował też widz i publiczność, to jak reaguje, jak się zachowuje. To był też moment, że się dość mocno polski teatr zmieniał w kierunku właśnie postawienia akcentu na widza jako ważny element, może nawet współtwórcę sensów teatralnych w jakimś takim idealnym, powiedzmy, świecie teatralnym. No wiadomo, że nie zawsze to wychodzi, ale po prostu ta relacja, to, że, to, że teatr jest sztuką opartą na, na relacji, sprawiało, że tam te tematy po prostu społeczne w jakiś sposób same się, się pojawiały.
Kasiu, myślę, że przyszedł czas zdradzić naszym słuchaczom, dlaczego chciałyśmy opowiedzieć o fotografii teatralnej akurat w tym tygodniu.
Powód jest taki, że dziesiątego grudnia jest ogłoszenie wyników ósmej edycji Konkursu Fotografii Teatralnej organizowanego przez Instytut Teatralny imieniem Zbigniewa Raszewskiego w Warszawie. To jest konkurs, który odbywa się co roku i o którym więcej opowie nam Joanna Biernacka-Płoska, która jest jego koordynatorką.
Sama idea konkursu rodziła się przez kilka lat i tak naprawdę szczęśliwie się złożyło, że w dwa tysiące piętnastym roku na okoliczność świętowania dwustupięćdziesięciolecia Polskiego Teatru Publicznego udało się ogłosić i tak naprawdę doprowadzić do finału pierwszą edycję konkursu.
Po co powołany został konkurs?
Został powołany po to, żeby tak naprawdę wydobyć na światło dzienne i troszkę być może wyleczyć, zaleczyć, zbudować mosty schizofrenię zawodową fotografów teatralnych, ponieważ w momencie, kiedy ten konkurs powstawał, te kilka lat temu, panowało takie przekonanie, że nie wiadomo, co z tymi fotografami teatralnymi zrobić i tak naprawdę kto to są ci fotografowie teatralni, czy to są rzemieślnicy komercyjni, zatrudniani do realizowania konkretnych zleceń, czy to są jednak artyści, gdzie przebiega ta linia, czy w ogóle jest sens ją wyznaczać. Ale tak naprawdę główną ideą konkursu było to, żeby wydobyć tych ludzi na światło dzienne, pokazać ich pracę, docenić ich pracę, pokazać ich jako osobowości twórcze, ale tak naprawdę też pokazać środowisku, że bez fotografii teatralnej nie ma pamięci o teatrze. I to jest też taka obserwacja, która nas trochę wszystkich zaskoczyła, że mimo postępującej digitalizacji, technologicznych rewolucji i postępów, fotografia teatralna i w ogóle fotografia nie umarły jako medium. Znaczy to jest nadal istotne narzędzie do mówienia o teatrze, do przekazywania informacji o teatrze, o spektaklu. Natomiast na pewno nie stało się tak, że możliwość rejestracji wideo spektakli zabiła fotografię teatralną. To się nie wydarzyło, wbrew temu, co niektórzy wieszczyli. Fotografia teatralna ma się nadal dobrze, jeśli nie bardzo dobrze.
Tym radosnym wnioskiem kończymy dzisiejszy odcinek podcastu o teatrze. Pamiętajcie, żeby pozostać z nami w kontakcie, żeby lajkować nasze treści w mediach społecznościowych, subskrybować nasze kanały na Facebooku i Instagramie. Jeżeli spodobał Wam się ten odcinek i słuchacie go teraz na YouTubie, to dodajcie łapkę w górę oraz kliknijcie dzwoneczek, żebyście dostawali powiadomienia o kolejnych naszych odcinkach. Jeżeli słuchacie nas na Spotify lub Google Podcast, to dodajcie nasz podcast do obserwowanych podcastów. Dzięki temu też dostaniecie powiadomienie o kolejnych odcinkach. Sprawdźcie naszego Patronite'a. To jest też miejsce, gdzie możecie wspierać naszą pracę i jeżeli macie taką możliwość, powiedzcie komuś o W podcaście o teatrze. Polećcie go swoim znajomym i swojej rodzinie, jeśli szukają ciekawego podcastu do słuchania.
Na koniec, jak zawsze, dziękujemy naszym gościom. W tym tygodniu byli to Joanna Biernacka-Płoska, Klaudyna Schubert i Tobiasz Papuczys.
Dziękujemy także Izabeli Zawadzkiej i Witoldowi Mrozkowi za użyczenie mikrofonów, na których nagrywamy ten podcast. Dziękujemy również Wam za to, że nas słuchaliście, a szczególnie dziękujemy naszym patronom i patronkom.
W naszym intro mogliście usłyszeć muzykę zespołu Tokyo Music Walkers.
Ten odcinek został napisany i wyprodukowany przez Katarzynę Niedurny i Katarzynę Waligórę. Linki do materiałów, których użyłyśmy przygotowując ten odcinek, znajdziecie w jego opisie na platformie, na której go w tym momencie słuchacie. Dodatkowe materiały, w tym materiały audialne i dodatkowe nagrania do odcinka, a także części wywiadów, które nie zmieściły się w tym odcinku, udostępnimy w naszej grupie dla patronów i patronek.
Kurtyna!